Yo, z tej strony BuriGie, witam w grze Gothic. I tak, kontynuujemy dalej ekspienie i wykonywanie questów. Zostały nam questy dla Dextera, Scatiego, Rączki. Dla Rączki musimy nauczyć się jakiejś umiejętności przydatnej w fachu złodziejskim, czyli otwieranie zamków, kradzież, skradanie się, tak, skradanie się chyba też liczy. Został nam Dexter. Dexter chce, żebyśmy załatwili mu recepturę na miksturę od Cor Kaloma. A Scati chce, żebyśmy pokonali Kirga na arenie i wyzwali Karima. To, czy wygramy z Karimem, jest nieważne, ale ja tego mam zamiar pokonać, ale do tego muszę się przygotować, bo on jest silnym przeciwnikiem rzeczywiście. Więc tak, najpierw pogadajmy z Dexterem o tym, co on chce ode mnie. I potem wyruszymy z Balentondirem, dobrze pamiętam? Jak ty się nazywasz? Nami? Parwes.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Ludzie zawsze gadają.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
A która ścieżka jest właściwa?
A która ścieżka jest właściwa?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ścieżka śniącego, oczywiście.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały.
To się chyba nigdy nie
W tej historii
Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców.
to zawsze tak się dzieje.
Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Załatwiano inaczej.
kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na Wielkim Bagnie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Tak, właśnie, do tych szaleńców planowałem się przyłączyć, ale jak już mówiłem, od was zależy, zostanę magiem czy wojownikiem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Niestety nie można zostać magiem, dołączając do obozu na bagnie. Zaprowadź mnie do waszego obozu.
Może, ale kogo to obchodzi?
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Okej. To jest świetny sposób, żeby trochę zaekspić, ponieważ jak już mówiłem w poprzednim odcinku, facet wszystko powybija, a my tylko zgarniamy fanty.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Znaczy exp dokładnie, bo fanty tam wiecie, mięso głównie, jeśli jest jakiś potwór, który zostawia mięso.
Skończ ten paplaniec. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Taka mała rada, jak idziecie z nim, to starajcie się zahaczyć o każdego możliwego potwora. Mordrak.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
A, u ciebie mogę się w łuk zaopatrzyć pewnie.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Pewnie masz rację.
Wybierz coś.
A jeśli nie u ciebie, to u Kawalorna na pewno. Nie, ty masz w sumie same gówna, oprócz wytrychów, ale albo nie, wytrychy kupię teraz.
Pokaż mi, co masz do...
Wybierz.
Potem się przydadzą, a ja nie będę miał. Dwa. Dobrze, niech będą. Coś mogę... Tak, A, weźmy jeszcze mikstury.
Weźmy całą rudę. Chlebek też w takim razie weźmy. Dobra, chlebek nie, chlebka nie chcę. Dam ci dwa miecze za to. Chlebka nie chcę i 6 bryłek rudy ty jeszcze chcesz. Na pewno mogę dać ci którejś z moich zardzewiałych mieczy i starych, które nic nie... Dobra. Nie, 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 nie. Mogę przyjąć? Nie mogę, bo ty nie chcesz.
Myślałem, że to się
Tak, więc dajmy ci...
Nie nauczą.
Pochodnię jedną.
Pogadajmy lepiej.
I idziemy dalej.
Pogadajmy.
Balparwest nas prowadzi. Jest bardzo silny, ma przy sobie broń o nazwie Stalowy Język. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się akurat nazywa, ale okej, nie wnikam. Ona jest bronią fajną, bo ma 36 ataków, wymaga chyba 20 siły. Ale pewności nie mam, bo tak wiecie, dość dużo pamiętam z tej gry, ale nie wszystko idealnie na pamięć, szczególnie statystyki broni. Ale wydaje mi się, że tak, 20 wymogów, 36 ataku. No i widzicie, jaszczur zaraz zostanie złożony przez niego, ja w tym czasie pozbieram, co tutaj jest. 80 doświadczenia na naszym koncie. Ona nas poczeka, nie musimy się śpieszyć, nawet jak pójdziemy sobie wykonywać inne questy i wrócimy tutaj za 10 dni, to on będzie tutaj dalej stał. Facet jest bardzo cierpliwy. Skrzynia. Pochodnia, jest wytrych i dwa piwa, świetnie. No to idziemy dalej. Ostatnio się przez wilka nawet nie przebijałem, czy teraz mi się uda? Tak. Ale trochę bym się z nim bił. Mięso, a nie, w pierwszej części nie wypada z nich mięso, dopiero skóry, jak się nauczyłem oczywiście skurować zwierzęta. A, z was skrzydła wypadają. <sniffs> Sorry. Z was skrzydła wypadają w tej części, dokładnie. W drugiej chyba też, ale trzeba było się nauczyć, a nie, w drugiej chyba w ogóle nie wypadało z nich. Tak, drugie można było z żądła na pewno. Ale nie jestem pewien, czy przypadkiem nie można było się nauczyć też wyrywania skrzydeł. Chodź, chodź, chodź. Nie stoimy, bo tam nam krwiopijcy zabierają expa. Trzeba zabić ścierwojady, zanim krwiopijce to zrobią, bo krwiopijce są silniejsze od ścierwojadów i... No nie, jeden ścierwojad mniej expa.
Okej, wspólnymi siłami. Tak poradziłby sobie ze mnie, ale uznajmy, że wiecie, uratowałem mu życie. Tak, i on tutaj widzicie pójdzie w lewo, ale tam jest kilka jaszczurów, które bym chętnie wziął w pobliżu naszego Bala Parweza, który się z nimi rozprawi. Zapiszą, bo one mają jednak dość duże obrażenia na tym poziomie i jak mi skopią dupę, to nie będzie miło. Come, bro. Okej, bal, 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 gdzie, where are you? Help me. Ojej, no to jest jakiś żart, no. Przeżył przecież, kurczę, chyba na dwóch hapsach. Ale okej, tym razem zrobię to po męsku. Tak naprawdę to znowu będę uciekał. Ale tym razem tak ucieknę, żeby to się udało. Wal ich w dziurę, teraz dwóch naraz masz. Ktoś, kto nie zna się na prawdziwych strategiach i taktykach wojsk, to uznałby to po prostu za ucieczkę, ale to był taktyczne zawirowanie wokół przeciwnika, tak jak właśnie robi to teraz ten jaszczur. <laughs> Jaszczur załączył agresywny piruet, a mianowicie, a ja zrobiłem krążenie śmierci tak zwane. To jest taktyka...
Twoje szczęście.
Ryj, idziemy dalej. To jest taktyka wojsk perskich jeszcze, jak Persja była siłą militarną, wielką potęgą. I właśnie krąg śmierci to była bardzo mocna strona wojsk perskich. Oni umieli tym pokonać wszystkich swoich przeciwników. Piruet przeznaczenia, który zastosował jaszczurolu, chciałem powiedzieć już jaszczur, będziecie mogli zobaczyć w filmie 302, który niedługo wyjdzie. No, bo to właśnie jest taktyka stosowana przez Spartan. Okej, wszystko zbieramy. Tutaj niedaleko leży wyjątkowe nasienie czerwonego buku. W grze jest bardzo ich mało, ale nie są one jakieś wyjątkowe. Jest po prostu rzadką rośliną. Właściwie to jeszcze nasieniem. I gdzie to leżało? Tutaj leży, właśnie już tutaj miga. Nasienie czerwonego buku, tak? Czerwonego buka. Buka? A nie buku? No dobra, nie wnikam. Let's go. Zaraz zobaczymy się w naszą pierwszą spódniczkę. Tak! Ojojojo, bij ich.
A, zabiję go, widzieliście? Prawdziwy ze mnie wojownik, pomogę ci. Ponownie uratowałem mu życie, no jestem niesamowity. Kici kici, pedale. Teraz robimy spiralę zniszczenia. Właściwie slalom zniszczenia, przepraszam. Ponownie już stosowałem tutaj... Jak ja to nazwałem? Krążenie śmierci? Okrąg śmierci, tak? Okrąg śmierci. Znaczy jak ja to nazwałem? Jak to nazwali starożytni Persowie, którzy byli wielką potęgą militarną. Przecież ja bym tego tak nie nazwał. To wcale nie jest mój wymysł na poczekaniu. To jest bardzo znana taktyka wojenna. Dobrze, jesteśmy blisko obozu na bagnach. Najbardziej chyba, jak to nazwać, charakterystycznego obozu w ogóle w grach, jeśli chodzi ever, o gry, bo takiego drugiego nie znajdziecie, chyba że w Risenie, który jest po prostu twórców Gothica, jest po prostu grą bardzo, bardzo podobną. Jolo.
Jesteśmy na miejscu.
Patrzcie, jeszcze 200 expa za dojście.
Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno.
No ja wiem, trochę expa się przyda.
Zapytaj o Korkaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Boże, jakim jesteś dobrym kaznodzieją, człowieku.
Powodzenia.
Więc jesteśmy na obozie na bagnie. Jest tutaj mnóstwo wężów błotnych, z którymi nie mamy najmniejszych szans, ale są strażnicy świątyni, którzy mają naprawdę fajne, fajne zbroje. Może te, które tutaj widzicie, to są lekkie zbroje świątego strażnika. Są niezłe, ale nie są tak wykoszone jak ciężkie, które jeszcze zasłaniają tors dobrze. I YOLO.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Wyobraźcie sobie, jak ludzie są już zdesperowani, kiedy wiedzą, że całe życie spędzą pod kopułą w jednym miejscu. Uwierzą już we wszystko, co w stanie jest, znaczy, co niby ma im pomóc wydostać się z tej świątyni. Wymyślili demona, znaczy wymyślili, modlą się do demona, który ma im pomóc, do demona i założyli cały obóz, golą się na łyso, do tego chodzą w spódniczkach, tylko po to, żeby wydostać się spod bariery. No epic! Chcę do was dołączyć.
Słyszałem, że szukacie nowych członków. Chciałbym do was dołączyć.
Zatem bądź pozdrowiony. Bractwo Śniącego chętnie wita wszystkich, którzy wyrzekli się drogi zła i chcą żyć wedle nauk Śniącego. Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, spróbuj zwrócić na siebie uwagę Balnamiba. Znajdziesz go na placu, tuż za bramą. Ale nie wolno ci odezwać się do niego. Zaczekaj, aż on zwróci się do ciebie.
Potrzebuję jakiegoś pancerza. Oni mogą mi sprzedać spódniczkę.
Potrzebuję jakiegoś pancerza.
Musiałbyś zasłużyć sobie na zbroję świątynnej straży, taką jak ta, którą noszę. Ale na początek wystarczy ci szata nowicjusza.
Lepszy rydz niż nic.
Oczywiście nie otrzymasz jej za darmo.
500 bryłek, prawda? Nie mam 500 bryłek przy sobie. Znaczy mogę mieć, ale nie mam. Okej. I poznamy pierwszego NPC-ta teraz. A nie, Diego już poznaliśmy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Diego. Diego przewraca się przez wszystkie części gry. Przewraca się, mówi?
Ludzie zawsze myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra, Diego jest w każdej części gry. Teraz poznamy drugą postać, która też jest w każdej części gry. Są NPC-ty, które lubię, które są znane, nie tylko bezimienne. I teraz właśnie poznamy Lestera. Ej, mów coś do mnie. Nie zaczepisz mnie?
Pogadajmy lepiej.
Zawsze mnie zaczepiałeś chyba. Siemano.
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
A teraz posłuchajcie. Balowie to są już takie, wiecie, tacy wyżsi kapłani. Takie już, wiesz, wiecie, księża, arcybiskupowie, nie wiem jak to w kościele wygląda, ale mniejsza. Tak, i oni się do nas nie odzywają. Jeśli spróbujemy coś im powiedzieć, to oni nam odpowiedzą niesamowitym Powiemy im siema, masz gówno na czole, spałem z twoją matką, I trzeba, wiecie, zwrócić ich uwagę, żeby oni się odezwali pierwsi. I tutaj mamy Baal Namiba i nam pomoże w tym Lester.
Ale ja muszę porozmawiać z twoim mistrzem.
Nie próbuj. Gwarantuję ci, że potrafię udzielić ci wszystkich potrzebnych informacji.
Chciałbym zostać członkiem bractwa.
O tym, czy możesz zostać jednym z nich, zadecyduje Cor Kalom. Ale on polega zwykle na opinii pozostałych guru. Baal Namib na przykład jest jednym z nich.
I patrzcie, to jest jazda, nie?
Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godny, by należeć do bractwa.
Nie mogę nawet pogadać z tymi ludźmi.
Dopiero wtedy guru wyślą cię do Cor Kaloma.
No dobra. Jak mam tego dokonać, jeśli żaden guru nie chce się do mnie odezwać? To jest właśnie logiczne myślenie.
Jak mam tego dokonać, jeśli żaden z guru nie chce się do mnie odezwać?
Chociaż trudno w to uwierzyć, guru będą obserwowali każdy twój krok. Jeśli uznają, że zasługujesz na zostanie jednym z nas, sami się do ciebie odezwą. Z pewnością znajdziesz w obozie wiele okazji, by udowodnić swoją przydatność.
No dobra. On mnie teraz zaprowadzi w jedno miejsce.
Jak znajdę najważniejsze miejsca w obozie?
Mogę ci pokazać.
Pokaż mi jak dojść. I pojedziemy do pracowni alchemika, znaczy Cor Kaloma.
Pokaż mi, jak dojść do laboratorium alchemicznego.
Chodź za mną.
Pamiętam, że jak pierwszy raz grałem w tą grę, to nie umiałem się odnaleźć w tym obozie. Większość budynków jest na drabinach i pamiętałem, że do Cor Kaloma trzeba dojść i wchodząc po drabinie. I połowa budynków jest wejście, znaczy wejście do połowy budynków jest na drabinie i po prostu, słuchajcie, nie potrafiłem nic zrobić. Teraz już znam na pamięć ten obóz, więc nie jest tak źle, ale nadal czasami zdarza mi się pomylić. Na przykład wchodziłem tutaj, albo tutaj, albo tutaj na tą drabinę teraz przede mną.
Mnie to nie dotyczy.
A to trzeba na skrzyżowaniu w lewo i drabina nad Fortuno. Znaczy przy Fortuno, ale nad nim jest dom Cor Kaloma.
Jeśli myślisz, że...
Tylko zachowaj.
Tutaj.
W dzisiejszych czasach
Na górze tej drabiny znajdziesz laboratorium alchemiczne Cor Kaloma. Tu na dole rezyduje Fortuno, handlarz zielem.
Teraz pogadajmy.
Zaczekam na ciebie tutaj. Tylko nie marudź zbyt długo, bo wrócę do Baal Namiba.
Teraz pogadajmy z Lesterem, on nam powie, jak zagadać do tego bala.
Jak mogę skłonić twojego mistrza do rozmowy ze mną?
Musisz wiedzieć, co chciałby usłyszeć.
A co chciałby usłyszeć?
Kiedy następnym razem będziemy blisko niego, zwrócisz się do mnie i porozmawiamy chwilę. Baal Namib martwi się, gdyż wielu nowicjuszy oprócz modlitwy do śniącego czci jeszcze starych bogów. Powiesz mi, że wyrzekłeś się innych bóstw i od tej pory zamierzasz wznosić modły wyłącznie do śniącego. Wtedy ja zapytam, dlaczego podjąłeś taką decyzję, a ty odpowiesz, że przeżyłeś wizję, w której śniący wzywał cię do siebie. To go powinno zainteresować. Myślisz, że dasz sobie radę?
Spoko.
Oczywiście.
Widzicie, Lester jest takim ziomkiem, który tu
Niech śniący macie w swojej opiece.
dołączył do obozu na bagnie, a dołączy i też jednym z tych powodów jest bagienne ziele, czyli taka marihuanina ichna, która powoduje wizje, które pozwalają zbliżyć się do śniącego i niektórzy te wizje interpretują trochę inaczej, na przykład wiecie, ale będzie impreza. No Lester jest jeden z nich, on nam będzie pomagał, on jest spoko. Tutaj mamy Cor Kaloma i musimy okraść jedną z jego skrzyń. I nie wiem, słyszałem pogłoski, że trzeba kimnąć się do północy, czy starać się, żeby nie patrzył. Posłuchajcie, oni mają wywalone. Podchodzimy do skrzyni i bawimy się wytrychami. A, to jak obie strony są... Wytrychy pękają, jak w obie strony kręcimy, czyli prawo, lewo, to znaczy, że skrzynia jest na klucz. W jedynce tego nie piszę. Nie piszę, w dwójce jest... Potrzebuję klucza, a w jedynce czegoś takiego nie ma, nie mogę się wysłowić. Okej. Prawo, prawo, lewo, prawo, jakby ktoś pytał. I mamy recepturę dla Dextera. Jeszcze nie pogadałem z Dexterem o tym, że on chce tą recepturę, ale ja wiem. Po prostu pogadam, od razu ją wręczę.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Dobra, czy to w tej części działa taki bug? Nie będę go wykorzystywał często, ale tutaj do poruszania się, jeśli do poruszania się szybkiego. Jeśli w locie klikniemy strzałkę, znaczy chodzenie na boki, czyli to jest u mnie page down i delete nad strzałkami, to stanie się coś takiego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
W powietrzu zaczniemy starać się chodzić w bok i niezależnie z jakiej wysokości będziemy spadać, nie stracimy życia. Będę używać tylko w tych miejscach, na przykład w tym obozie albo w nowym obozie, żeby szybciej się przemieszczać, nie musieć biegać. Bo schodzenie po drabinie jest dość toporne.
Od razu wiedziałem.
Dobra, idziemy z powrotem do wejścia.
Jeśli myślisz, że kiedyś takie sprawy skończyło się inaczej.
Pokaż mi, jak dojść.
A tak, on nam teraz nie pokazuje, a tak jakby aktywowaliśmy taki questik na tą rozmowę o tym, że wyrzekliśmy się starych bóstw, bo śniący jest spoko, ja go lubię w ogóle, tej. I tego typu sprawy. Co jeszcze mogę zrobić? Powinienem skołować zaklęcie snu, żeby przekonać tego guru do siebie. A, jeszcze pogadam z jednym guru, który się od razu do nas odezwie. On będzie chciał, żebyśmy skołowali jednego z nowego nowicjusza. Jeśli ktoś kojarzy, jak wspomniałem Dusty'ego, którego minęliśmy raz. Dusty chyba. Ale pewności nie mam. Któryś jest taki kopacz z imieniem w starym obozie, który będzie chciał. Będziemy musieli zapłacić strażnikom niestety jakieś chyba 50 bryłek rudy, żeby go przepuścili, ale to żaden problem i będziemy musieli go tu zaprowadzić. Siemano.
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów. Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Tak! Wskaż mi drogę! Zrozumiałem, śniący jest jedyną wartością mojego życia. Wskaż mi ścieżkę, będę nią podążał. Niech niewierni zginą. Tak, prawie się dałem na to nabrać. Co ty chcesz? Hej, odezwałeś się do mnie, czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać, ziomuś?
Hej, odezwałeś się do mnie.
Zbijmy piątkę.
Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami.
Good.
To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha.
Przepotężną.
Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
Lojalność to moje drugie imię, ziom. Dobra, co mam zrobić?
W jaki sposób mogę udowodnić swoją lojalność?
Przede wszystkim potrzebujemy nowych dusz, które zechcą przyłączyć się do naszej społeczności. Jeśli chcesz mnie przekonać o swojej przydatności dla naszego obozu, przyprowadź mi jeszcze jednego człowieka, który zechce zostać członkiem bractwa.
Dobrze, tak zrobię. Śniący musi wygrać. Dobrze. Gdzie mam szukać, to wiemy.
<clears throat> Śniący wygra. Dobra, śniący nie wygra. Taki spoiler. Dobra, dobra, dobra. Teraz idziemy do głównej bramy, pogadamy z Lesterem o tym, jak bardzo nam się znudzili starzy bogowie. Żadnych Allachów, żadnych Beliarów, Innosów czy innych wymysłów. Żadnego nawet latającego potwora spaghetti, tylko śniący.
Lepiej się... Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Podróżujemy używając skoków, które bardzo przyspieszają podróż. Niestety w dwójce zlikwidowali ten super skok, który w ogóle nie wiem, kto tak skacze, tylko Bezi.
To nie było zbyt mądre.
Tylko...
To nie było zbyt mądre.
I patrzcie na to, to będzie tak idealna gra aktorska, że szok.
Ach, miło cię znów widzieć. Co u ciebie słychać?
Wyrzekłem się starych bogów.
Czyżby? Co cię skłoniło do tak drastycznych kroków?
Przeżyłem objawienie. Śniący zwrócił się do mnie.
I co powiedział?
Powiedział, idź do obozu na bagnie i przyłącz się do bractwa.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem, nieznajomy. Tylko nieliczni dostąpili takiej nagrody.
Zjadłem coś.
Zostałeś wybrany przez Śniącego. Czy twoim życzeniem naprawdę jest dołączyć do nas?
Proste.
Tak, chcę podążać drogą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. Powiedz mu, że przysyłam cię do niego, bo widzę, iż twoja wiara jest szczera.
W kosmos szczera. Posłuchaj takiej szczerej... Nie ma takiego tak szczero złotego złota, jak moja wiara. Dobra. A więc wykonaliśmy kolejny quest. Właściwie kolejny quest dla obozu, znaczy jeden quest dla obozu na bagnie. Mamy miksturę dla Lexera. Jedziemy do starego obozu po kolejnego wybrańca, który będzie mógł dołączyć się do tego jakże zacnego obozu. I trochę pojarać trochę zielska. Okej, widzę kolejnych przeciwników, którzy stanęli na mojej drodze i jeszcze nie wiedzą, że są martwi. Szarżą ich! Dawać głupie geje? No, dawać. Okej, kretoszczury leżą. Dum, dum, dum. O, są krwiopijce przed nami. Krwiopijce są przeciwnikiem silniejszym niż kretoszczury, ale z dwoma powinienem sobie poradzić. Może nie być prosto. Możliwe, że będą musiał brać pojedynczo, ale nie takie rzeczy się wojsko robiło w Afganistanie. Przeżyłem atak na Pearl Harbor, przeżyję to. Widzę tam miksturę. Magazynowanie mikstur przydaje się w każdej grze.
I widzę szkielet. Pałka. Pałka jest bronią słabą. Jest i pochodnia, jest i napój. I zioła uzdrawiające. Właściwie to ziele, ale dobra. Zjedzmy coś. Zjedzmy sobie grzyby. Grzybów mamy dużo, leczą po niby po 6, ale jest to zawsze. Jest piekielnik, jest gorzki chleb, które w dwójce wyparł ciemny grzyb i mięso kopacza. Dobra, czas na polowanie na krwiopijcę. To będzie silna, to będzie najsilniejszy przeciwnik, z jakim stanąłem na razie w szranki sam na sam. Znaczy bez pomocy Bala. Parweza? Parweza. No jeszcze z wilkiem próbowałem walczyć, ale wiecie, jak to się skończyło. Odwrót taktyczny to był. Dwa! Jestem martwy. Nie, nie takie rzeczy się w wojsku robiło. O mój Boże, umieram, nie! Okej. Na razie odpuszczę sobie walkę z tymi przeciwnikami, ponieważ uważam, że są trochę, no, małe takie, no wiecie, kurczę, cholera. Poczekam, aż podrosną do moich rozmiarów, bo ja mniejszych nie biję. To jest żałosne. Albo nie. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Właściwie to gra jest niemiecka, ale mniejsza. Jedyna rzecz, za którą lubimy Niemców. Zmierzę się z nimi. Jak prawdziwy koksu. Dobra. Zapis. Dawać pedały. Zrobię wam z dupy, jeśli średniowiecza. <clears throat> Dobra, teraz leczenie. Leczenie, leczenie. Nie! O. Nie! Dobra. Dane. Trochę taki fail, bo nie miał zasięgu, stałem metr od niego, a tym żądełkiem 10 centymetrów mnie tak dziwnął, że mnie zabił. Dobra, chodźcie tutaj, pedały. Co? Co? Co, boisz się, chłopie? Patrz, patrz, jak się boi. No dawaj, no podjeżdżaj tutaj, pedale. Dobra, nie to chciałem zrobić. No dawaj, no dawaj, no, dawaj, no. Geju? No, no co? No ruszaj tą dupę. Co, patrz, jak krążę, patrz, jak go nęcę. Nie wiem, co się dzieje. No ruszysz tą dupę? W końcu? Debilu? Pół mózgu? No i oczywiście dwa.
Dawaj, no nie, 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 nie zabijaj mnie, jestem za młody. Ach! Dobra, teraz idzie lepiej niż ostatnio. Nie, nie, nie zabijesz mnie. Ta da da da. Proszę o brawa, dziękuję, dziękuję. Tak. Może wam się wydawać, że to nie jest duże wyzwanie, ale jak chcecie, to spróbujcie sami teraz na takim poziomie z taką bronią, bez żadnej zbroi pokonać tak łatwo dwa krwiopijce, nie? To nie jest tak łatwe, jakby się wydawało. Dobra, widzę mnóstwo grzybów. Gothic to jest jedną z grom, która często nie nagradza. Wydaje się, że pokonaliśmy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo przeciwników, powinno być coś niesamowitego. Nie! To jest właśnie piękna Gothica, że niektóre rzeczy leżą dobre w takich miejscach, żeby po prostu kusza leży na ziemi. I to tyle, nic jej nie chroniło, a wchodzicie do lokacji, gdzie jest mnóstwo szkieletów i zombie, a tam nic nie ma. Konkretnie kilka mikstur, trochę złota, w dwójce tak mianowicie jest. I dupa. To jest piękno Gothica. W Skyrimie widzicie silnego przeciwnika, już wiecie, że na koniec będziecie mieli tarczę, plus 50% odporności przeciwko elektryczności, w ogóle zwiększa wam siłę, 10 minut nieśmiertelności. Po założeniu, po zdjęciu i znowu założeniu kolejne 10 minut. A nie, w Gothicu tak lekko nie ma. Dobra, kierujemy się do obozu. Ale wiecie co, zrobimy inaczej. W następnym odcinku po prostu widzimy się w obozie. Na ten odcinek z tego miejsca serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, BQ.